Śnieg za oknem, parę godzin do Wigilii, a ja siedzę i nagrywam o łowcach kości. E, <laughs> witam wszystkich serdecznie dwudziestego czwartego grudnia, bo jak to nagrywam, to pewnie jeszcze dzisiaj to wrzucę. E, z góry od razu ży- życzenia wszystkiego dobrego na święta, błogosławieństwa Bożego i tak dalej. No ale nie po to się dzisiaj tutaj zebraliśmy. E, dzisiaj zebraliśmy się po to, żeby pogadać o łowcach kości, których skończyłem już jakiś czas temu. E, miałem to nagrać parę dni temu, no ale jakoś tak tu zawsze, tu, tu mikser chodził, tu tuczek, tu coś, jakieś wiecie, telewizor, kolendy i, i w sumie to nie było możliwości za bardzo, żeby się do tego zabrać. Teraz chwila jest czasu, więc mówię, usiądę i coś nagram. Póki jest chwila ciszy w domu, że tak powiem, <laughs> prawie nikogo nie ma chwilowo. I z góry mówię, że postaram się w miarę krótko, nie rozwodzić, chociaż i tak pewnie wyjdzie czterdzieści minut materiału, no. Tak to już jest ze mną. E, no ale <laughs> lubię sobie pogadać, co ja poradzę. Ostrzegam oczywiście o spoilerach e, co do całej serii Malazańska Księga Poległych, aż do tomu szóstego włącznie i do Nocy Noży. No bo to powiedzmy jakoś tam przeplata. No jeszcze ewentualnie mógłbym ostrzec o, o opowieści o Halajnie, Korbulu Broachu, ale raczej o nich nie będę wspominał, bo w sumie nie ma po co. Ale no, czujcie się ostrzeżeni o spoilerach ogólnie. No i co? Przejdźmy do omówienia. W fabułę nie będę się w ogóle zagłębiał. W ogóle albo prawie w ogóle. No bo mamy kontynuację wątków z tomu czwartego. Powracamy wreszcie na kontynent Siedmiu Miast, to powiedzmy tego timeline'u obecnego, bo poprzedni tom, tom piąty, czyli Przypływy Nocy, cofnęliśmy się parę lat wstecz i poznaliśmy w ogóle zupełnie nowych bohaterów. Tutaj wracamy do, powiedzmy, starych, dobrych postaci, które już znamy z pierwszych czterech tomów, tak na dobrą sprawę. To jest kontynuacja wątków z Domu Łańcuchów, ale nie tylko, bo i ze Wspomnienia Lodu. Także tu powiedzmy wszystko się łączy. Co prawda nie dzieje się na Genabakis nic. Tak, nic. Ale, ale w Siedmiu Miastach, co nie zmienia faktu, że jest to poniekąd kontynuacja też Wspomnienia Lodu, no bo powiedzmy idziemy dalej z tymi wszystkimi wątkami. Wraca Paran, który jest teraz tego władcą Talii. Mamy motyw całej wojny między bogami, gdzie okaleczony Bóg dostał to miejsce w swoje w Panteonie właśnie w, we Wspomnieniu Lodu, czy w Domu Łańcuchów, w którymś z tych dwóch tomów. Paran przyznał właśnie miejsce w Panteonie. Yy, mamy kontynuację tego podróży, czy w ogóle podróż Heborika, Krokusa, Scilary, Felicin Młodszej. Do tego mamy przygody Apsalar, która w, po pewnym czasie, po pewnych zleceniach dla Cotyliona przyłącza się do czternastej Armii.
Dodatkowo mamy parę nowych postaci, jak sierżant Helian, jak Banasahar, jak... Kto jeszcze był? Kapitan Faradan Sword, wraca Sin z Domu Łańcuchów, która ma tutaj znacznie większą rolę. No i wiadomo, cała czternasta Armia, czyli dowództwo, czyli tam powiedzmy Keneb, Tenebaralta, Taworet, Jantar. Dodatkowo z powiedzmy żołnierzy, no to wiadomo, Skrzypek, Kalam, Szybki Ben i cała reszta tam żołnierzy. Najważniejszy z nich wszystkich chyba Flaszka. No ale nieważne, mamy dalej ich tam przygody, powiedzmy czternasta Armia goni niedobitków z oazy Raraku, czy raczej z nadmorza Raraku można już powiedzieć, bo na końcu łow- tego łowców kości, Domu Łańcuchów, całą pustynię, całą tą oazę zalała woda i jest teraz morzem Raraku. I stamtąd Leoman z resztką armii ucieka do Ygatanu. A Ygatan się malazańskim żołnierzom kojarzy źle, bo tam zginął Dassem Ultor. Oczywiście nie zginął, bo jak ktoś czytał Noc Noży właśnie, to wie, o co chodzi, bo tam Hart opowiadał. Mm, tak. Więc nie będę nic więcej gadał, bo no mówię, to jest tom szósty z dziesięciu księgów, więc to po prostu warto samemu do tego dotrzeć, samemu to przeczytać, bo naprawdę warto. To od razu z góry mówię. I tak, zanim jeszcze przejdę do takich plusów, minusów, chciałbym zaznaczyć, że przeczytanie Nocy Noży od razu przed Łowcami Kości jest najlepszym możliwym wyborem. Pojawiają się w Łowcach Kości po raz pierwszy w Malazańskiej Księdze Poległych postacie właśnie z Nocy Noży. Nie grają one większej roli, ale na, już na samym początku pojawia się razem z, Tajś, z Tajszrenem, pojawia się Kiska i, i, i nie pamiętam, jak się nazywał ten gościu, co, co był jeszcze z nimi. No ale ten jeszcze jeden gościu był, który właśnie w Nocy Noży oni mieli powiedzmy ważniejsze role. Tak tutaj pojawiają się co prawda na chwilę z Tajszrenem, no ale jest powiedzmy Kiska i tak dalej i wiecie, jak oni się pojawiają chociażby na chwilę w Łowcach Kości, no to patrzymy, mówimy, a ja wiem, kto to jest. To jest takie bardzo fajne e, uczucie, że tak powiem. No i potem jak akcja się dzieje w Łowcach Kości na ostatnich dwustu stronach mniej więcej na wyspie Malaz, no to jest też się pojawia Hart, także mówię, warto znać ich backstory tych postaci, o co chodzi, czy też do, co do samego Ygatanu i do sama Ultora, który był wspominany wielokrotnie na, na łamach właśnie tej powieści, no to warto sobie tę Noc Noży przeczytać yy, i się z tym po prostu zapoznać. I przechodząc <clears throat> do plusów, minusów, chociaż najpierw chciałbym zacząć od trochę od wydania, ponieważ mam parę zastrzeżeń co do polskiego wydania. Oczywiście jakby nie jest jakiś yy, zarzut co do powiedzmy okładki, czy twardej oprawy, czy tak dalej, ale strasznie dużo Znaczy może nie strasznie dużo, ale znalazłem literówki, znalazłem jakieś błędy w składni, w logice zdań, gdzie nie, gdzie nie gdzie. Nie wiem, czy to wynika z tego, że autor tak napisał i tłumacz przetłumaczył tak, jak było napisane, czy autor napisał dobrze i tłumacz się pomylił, czy korekta coś źle zrobiła, nie wiem, ale mam parę przykładów. Raz na przyboczną, czyli na Taworę, ktoś się zwrócił do niej per cesarzowa i to nie powinno tam być. W rozmowie między Chmurą a kimś, już nie pamiętam kim, o, bo Chmura dostał w bramach Domu Umarłych od, od T'lan Imasa miecz krzemienny. I Chmura albo ktoś właśnie do Chmury mówił coś, nie, Chmura chyba mówił, że yy, powiedział jest mi potrzebny, coś takiego, a powinno być jest im potrzebny, coś takiego było. Yy, tak samo jak była wspominana Preda Unutal Hebas z Przypływów Nocy, która była kobietą, to zrobili z niej faceta. Ktoś w Łowcach Kości, chyba jakiś Tiste Edur, powiedział z Predą Unutal Hebazem, coś takiego, albo Unutal Hebaza, gdzie to jest kobieta, więc tak tej końcówki Hebazem, Hebaza nie powinno być, tylko Unutal Hebaz, bo to jest kobieta. No i inne parę literówek jakoś przez tą książkę znalazłem. W poprzednich tomach tak nie było. Nie wiem, z czego to wynika, ale chciałem po prostu tak o zauważyć. Co do moich plusów, minusów, zastrzeżeń i tak dalej, co do samej książki, także mówię, no w fabułę już dalej nie będę wchodził, tylko powiem, co mi się podobało, co nie. Yy, tak dla tych, którzy powiedzmy czytali, którzy są zaznajomieni z tym, o czym mówię. Zacznę od... Yy, może... Czekaj, czy jak ja mam to ustawione? Aha, no dobra. To tak. Podziemia są za długie. Akcja pod Igatanem ciągnie się, nie wiem, na stu stronach. To jest w chu... za dużo, naprawdę. Krótki kontekst. Była bitwa, czy oblężenie Igatanu. Doszło do bitwy w środku, bo zrobili wyłom w murach, czternasta armia, i się starli z buntownikami w mieście. Miasto całe zaczęło płonąć od oliwy, która, z którego właśnie Igatan słynął, i zaczęła ona wypływać na ulicę. Generalnie całe miasto płonęło. Nie dało się z niego uciec, bo, ta, bo wyrwa również była w murze przerwana ogniem, więc tym, którzy się udało uciec przez właśnie ogień dzięki pomocy Sin, czarodziejki, która powiedzmy się specjalizuje w ogniu, tak w dużym uproszczeniu mówiąc, to udało im się uciec przez tą płonącą wyrwę, bo ona im zrobiła jakieś przejście, ale dla tych, którzy nie byli na tyle szczęśliwi, żeby ją spotkać po drodze, dotarli do świątyni Królowej Snów i tam Flaszka znalazł przejście podziemne do jakichś tuneli i oni tam wleźli. I tu zaczyna się jeden z największych minusów tej książki, przez co nawet myślę, że obniżyło moją ocenę o całą jedną gwiazdkę, bo wystawiłem koniec końców osiem na dziesięć, a wydaje mi się, że gdyby nie to, to dziewiątka byłaby na spokojnie.
I ten tom mógłby być porównywany do Bram Domu Umarłych, chociaż i tak trochę by mu brakowało. No ale nie dostał dziewięć na dziesięć, bo czołganie się przez te tunele, łażenie tu i z potem, tu i z powrotem, szczególnie, że tych postaci tam było kilkanaście, kilkadziesiąt. Potem jak spali, to kilka od różnych osób sny śledziliśmy, jak się, jak się śnili o czymś. Ja rozumiem, że to było zrobione po to, żeby wejść im do głowy, jak zagrać na tej psychologii tych bohaterów, że oni przez kilka dni nawet czołgali się po jakichś podziemiach w tak ciasnych tunelach, że się ledwo dało przeczołgać, a oni uciekali pod całym miastem przez wiele godzin, wielenaście, wiele dziesiąt pewnie nawet. I że to miała być ta ich przemiana, tak, że to jest to wydarzenie, które będą wspominali okropnie, że będą mieli jakieś traumy i tak dalej. Ja rozumiem, ale nie trzeba było tego rozciągać na aż tyle stron. Wiecie, jest, zaczyna się, powiedzmy to, no i czytamy, że jak się czołgają po podziemiach, powiedzmy przez kilkanaście stron, jest pauza i później znowu jest to samo. Czołgają się, kilkanaście stron czytamy o tym, jak przełażą przez tunele, tu się ześlizgują w dół, tu się wspinają do góry, tu jakieś pomieszczenie znaleźli. I jest pauza i to samo. Ja rozumiem, że można zrobić, że czołgają się, tu znajdują faktycznie to pomieszczenie z miodem, które było i czołgają się i wychodzą. Ale nie, oni się czołgają, potem się czołgają, potem się czołgają, wspinają, spadają, potem znajdują pomieszczenie z miodem i potem piętnaście razy znowu się czołgają i dopiero wychodzą po jakichś stu czy dwustu nawet stronach. Rozciągnięte jest to naprawdę nadmiernie. Tym bardziej, że tam nie ma jakichś, z tego co pamiętam, jakichś bardzo fancy opisów psychologiczno, po prostu żeby wejść w głowę bohatera. Tylko tam jest dosłownie bardzo dużo takich fizycznych opisów, jak oni idą, po prostu. Czy idą, czy się prześlizgują, czy, czy włażą w jakieś wyrwy, czy nie wyrwy, czy Flaszka, który tą swoją szczurzycą, bo on ma tę moc, że może wejść w głowę jakiegoś zwierzęta, zwierzęcia i patrzeć jego oczami i nim sterować. No to on znalazł sobie szczura i dzięki temu szczurowi w ogóle znaleźli wyjście. I my takie rzeczy śledzimy właśnie, tak jak wspomniałem, czysto fizyczne, że po prostu coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Nie ma nic faktycznie z tą jakimiś emocjami czy psychologią i tak dalej. Więc po co to tak rozciągiwać? Naprawdę nie rozumiem. I odchodząc już od tego, bo nie chcę też lać kwasu, bo nie ma po co, bo książka sama w sobie jest naprawdę rewelacyjna. Przechodząc do mniej więcej trzech rzeczy, yy, zacznę od tej, w cudzysłowie, najmniejszej. Yy, Dujek umarł. Dujek jednoręki, który był z nami praktycznie od samego początku serii. On nie był nigdy postacią pierwszoplanową, to prawda. Ale i tak był.
I powiedzmy sceny między nim a Sujeczką, we wspomnieniu lodu chociażby, tam te różne narady, nie narady, jak oni szli do tego czarnego koralu. No to jest takie smutne wydarzenie po prostu, bo to była postać drugoplanowa. Nie, znaleź, nie, nie znaleźliśmy jej jakoś super, bardzo nie wiadomo jak. Chyba nigdy nie śledziliśmy historii z jego perspektywy. No może, może we wspomnieniu lodu jakąś tą bitwę jedną, tak mi się coś kojarzy, że tam mogła być jego perspektywa, chociaż też nie jestem pewien. No ale w każdym razie nie poznaliśmy go zbytnio, ale uchodził po pierwsze wśród malazańskiej ar- malazańskich armii za legendę. Po drugie z opisów, jak się inne postacie wypowiadały na jego temat, on był po prostu dobrym człowiekiem. Także to, gdzie po kilku tysiącach stron yy, malazańskiej Księgi Poległych, czy już może nawet kilkunastu, nie, nie, kilkunastu jeszcze nie, po kilku tysiącach, yy, po tych sześciu tomach, no to jest po prostu przykre. To jest akurat jedno ze, ze smutniejszych wydarzeń. Chociaż wiadomo, nie jesteśmy, nie, nikt nie był raczej z tą postacią jakoś bardzo emocjonalnie związany, ale przez te wszystko, co, co wspomniałem przed chwilą, to jest najzwyklej w świecie po prostu smutne wydarzenie. I przechodząc do następnej rzeczy, chyba zacznę od Krokusa. Szkoda mi jest chłopaka, po prostu jest mi szkoda chłopaka. On był w cudzysłowie niewinnym złodziejem, no bo wiadomo, zło- złodziej i niewinny nie idzie jakoś w parze, ale chodzi o taką czystą niewinność młodego wieku, że tak to ujmę. No bo to był taki, wiecie, można by <laughs> rzec trochę żartobliwie, dobry chłopak, dzień dobry zawsze na klatce mówił, nie? Wiecie, o co chodzi. No, on był sobie w Darudżystanie złodziejem i pamiętam, jak śledziliśmy historię z jego oczu w Ogrodach Księżyca, czyli w pierwszym tomie malazańskiej. To było takie luźne, lekkie, mógłbym, mógłbym powiedzieć. No sobie, wiecie, coś tam biegał, skakał sobie po dachach, tu w jakiejś dziewczynie się zakochał. To było takie trochę teen story, chociaż też nie do końca, ale mniej więcej. I tą jego historię śledziło się bardzo przyjemnie, po prostu. Tak tutaj, no jestem pod wrażeniem. Bo on po pierwsze, no dorósł, bo tyle co on już przeszedł yy, i też przeszedł przemianę w końcu z Krokusa na nożownika. Yy, zmienił imię i tak dalej. Yy, także to już jest yy, sporo, no ale to już zaszło dwa tomy temu w Domu Łańcuchów. Ale tutaj jak czytamy, jak on opowiada Scilarze o Darudżystanie, o tych wszystkich tam gazowych, czy tam niegazowych, już nie pamiętam, tych latarniach, jak ten Darudżystan wygląda. I ta jego tęsknota za domem, po prostu. To jest takie przebijające, to jest tak... Wiem, że będę się powtarzał to samo, co przy Dujeku mówiłem. No ale to jest po prostu przykre. Gdzie, wiecie, chłopak tyle teraz co przeszedł. W sumie to nieodwzajemno- nieodwzajemnionej miłości do Apsalar, do, do dziewczyny, którą on po prostu chciał jej pomóc. A skończyło się tak, że w sumie ich drogi rozdzielił Kotylion znowu. No to przykro się po prostu o tym czyta, gdzie On mógł sobie spokojnie żyć i tak dalej. Wiadomo, wybrał tą ścieżkę, żeby odprowadzić Absalona do domu. I tak w sumie od tego się... Na tym się kończyły Ogrody Księżyca, od tego zaczynały się Bramy Domu Umarłych. No ale to jest takie trochę dołujące, gdzie, gdzie są te sceny, gdzie on opowiada Stilarze właśnie o Darudżystanie i wspomina dom. Świetnie napisane, no i bardzo smutne niestety takie wejście w głowę Krokusa, który jest młodym chłopakiem, a widział znacznie więcej od reszty. Był o krok od śmierci, to zapewne więcej niż raz. No ale nawet tutaj, przy wiosce, gdzie tego, nie pamiętam nazwy tej wioski, nie wiem, czy ona w ogóle była nazwana, no ale tam, gdzie zginął Heborik, to było dość smutne. Zanim przejdę do ostatniej rzeczy, o której chciałem wspomnieć, to właśnie jak już jestem przy Heboriku, teraz mi się przypomniało, co do wątków ogólnie. Akurat wątek podróży Heborika mi się mega podobał, bo od Bram Domu Umarłych wątek tych jadeitowych gigantów dla mnie jest jedną z ciekawszych rzeczy w ogóle w całej serii, bo nie wiemy o tym praktycznie nic, a zdaje się, że to będzie miało kluczowy wpływ naprawdę na całość Malazańskiej Księgi Poległych. Cały dziesięcioksiąg. Mi się wydaje, nie jestem pewien, no bo wiadomo, nie dotarłem do końca dziesięcioksięgu. Aczkolwiek myślę, że to będzie jedna z najbardziej kluczowych rzeczy, jeśli chodzi o samo zakończenie. Z, czy to z okaleczonym Bogiem, czy z czym to, to, co tam się będzie działo w ostatnim tomie, nie mam pojęcia. No ale wydaje mi się, że już od samego drugiego tomu jestem prawie pewien, że te jadeitowe giganty będą miały ogromne znaczenie później. Tutaj się już poniekąd tak dzieje z tymi dwunastoma, czy tam ile słońc na niebie, co się pojawiło. Nie będę spoilerował za dużo, ale no tu już się działo, a, ale udało się powiedzmy to jakoś przezwyciężyć w cudzysłowie. No i to będzie miało duże znaczenie później, tak mi się wydaje. Jestem prawie pewien. Dlatego ten wątek mnie bardzo ciekawił, no bo to jest z tych powiedzmy dużych rzeczy w cudzysłowie. I to mnie właśnie bardzo zaintrygowało i od samego drugiego tomu, jak tylko Heborik dotknął tego palca giganta, jak się dowiedziałem teraz, że oni tam będą wracać na Otataralową wyspę, no to to był jeden z lepszych wątków, jeden z ciekawszych wątków, yy, tym bardziej, że Krokus tam podróżował, więc to co przed chwilą mówiłem o tej tęsknocie za Darudżystanem, to też było w tym wątku, dlatego to jest jeden z lepszych wątków yy, w całym tym tomie, właśnie w przeciwieństwie do tego czołgania się po tych tunelach, o czym mówiłem, że to był jeden z nudniejszych, yy, czy bardziej niepotrzebnych scen, sekwencji, tak to jest yy, naprawdę coś yy, subiektywnie po prostu superowego, bo mnie to <laughs> no, ciekawi po prostu.
Bardzo fajny wątek, czy ark historyczny ma również Paran, który przejmuje mm, po Dujeku drugą armię, czyli zastęp jednorękiego i zostaje wielką pięścią. Tam, co się dzieje w Gdanisbanie, czy pod Gdanisbanem również. Też są bardzo fajne sceny, ale szczególnie w tam, w mieście, tam co się odwala, to jest w ogóle hit. Czy to z Soliel, czy z Poliel. Mówię, to już trzeba przeczytać, bo to jest naprawdę spoko. Humor w tej książce też był niezły. Nie było chyba momentu, żebym jakoś bardzo się uśmiał, może raz gdzieś, ale to już też nie pamiętam, więc nic zapadającego w pamięć. Spoko. Telorast i Serwatka, można by powiedzieć, to jest takie chyba najbardziej komediowe duo z całej tej książki, aczkolwiek one mnie jakoś tak bardzo nie, nie bawiły, a raczej inne sceny, głównie z jakimiś, wiecie, takimi typowymi trepami z armii, yy, które coś, coś gadały. Czy Paran podającego się za, za kapitana Milutka, yy, a ona mówi, przecież nie jesteś z Milutkiem, z Milutkiem służyłam. <laughs> To było akurat całkiem spoko. Yy, takie różne rzeczy, więc humor jest całkiem niezły. Wiadomo, to nie jest nic nie wiadomo jakiego, ale taki nawet najprostszy żołnierski humor jest w miarę zabawny. Nie, w każdym razie nie jest to cringe'owo zrealizowane, więc to już jest duży plus, że czytamy i nie mamy skwaszonej miny, że ugh, jakby co, tylko jest, jest w porządku. To, to najważniejsze. I ostatnia z takich większych rzeczy, o których chciałem wspomnieć, to jest tragizm postaci Apsalar. W pewnym momencie po wyczołganiu się spod Igatanu, nie pamiętam kto, czy Kalam, czy Skrzypek, któryś z nich zauważył właśnie, że Apsalar w sumie wszystko jedno, że ona się niczego też nie boi. I doszli do jednego prostego wniosku, że ona po prostu chce umrzeć. I oni tam chyba przysięgli sobie, że nie dadzą, nie, nie dopuszczą do tego, czy coś takiego, tak mi się kojarzy. To jest dopiero dołujące. I będę powtórzę to trzeci raz, te same słowa, jest to smutne, jest to przykre. Szczególnie patrząc na to, jak ta jej historia się toczyła przez ostatnie pięć tomów, no bo wykluczając Przypływy Nocy. W sumie Wspomnienie Lodu też. No ale w Ogrodach Księżyca, w Bramach Domu Umarłych, do, w Domu Łańcuchów, wszystko, co ona przeszła i patrząc na to, a na to wszystko i powiedzmy to w świetle tego, spoglądając na to, jaką ona jest teraz postacią, no to jest... Nie mam synonimu, więc użyję ponownie słowa przykre, no po prostu. Gdzie ona z prostej rybackiej dziewczyny mieszkającej w jakiejś wiosce w prowincji Itkokan w Kuontali, na kontynencie Kuontali, stała się najbardziej chyba wprawną zabójczynią w ogóle na całej planecie. Także widzicie, jak, jak wiele tu jest do przejścia i ona to wszystko przeszła. I jej relacja w tej książce z Kotylionem, z którym, którego wreszcie mamy dużo i z którym naprawdę da się sympatyzować, bo wchodzimy mu w głowę, widzimy, jak on to wszystko widzi ze swojej perspektywy, który tak naprawdę Można by go nazwać poniekąd nawet obrońcą ludzkości, no bo niby on i Ammanas działają razem, ale w sumie Ammanas jest po części obłąkany i wszystko, co, czym powinien się zajmować Tron Cienia, spada też trochę na barki Kotyliona, czy tam tan- czytaj tancerza. I to działa, naprawdę to działa. I o ile ja nie jestem jego wielkim fanem nadal, tak bardzo lubię jego postać i sceny, w której na samym końcu książki, jak on po prostu siedzi i patrzy sobie na dłonie, czy gdzie on płacze i przytula się z Apsalar, gdzie on nawet poniekąd jest dla niej ojcem, który zginął, a którego odzyskała przecież w bramach domu umarłych jeszcze. No, no, no przykre, no po prostu to jest bardzo smutne, jak, jak to wszystko jest, tego wszystkiego się dowiadujemy i, i oglądamy to z perspektywy Kotyliona wreszcie. Yy, także no... No sadgę, no. No i to by było z takich najważniejszych rzeczy chyba tyle. No, mógłbym, mógłbym jeszcze godzinę gadać o tej książce, yy, no ale nie będę. Powiedzmy takie najważniejsze rzeczy, na które ja bym chciał zwrócić uwagę, to zwróciłem. Serdecznie polecam każdemu, naprawdę, zaznajomienie się z Malazańską Księgą Poległych, czy w ogóle ze, ze twórczością Stevena Eriksona, z Iana S. Lamonta, czy z całym, świecie, z całym światem Malazu, nie tylko z M K P. Polecam serdecznie, bo to jest kawał historii dający tyle do przemyślenia. Wiadomo, czasem, to muszę przyznać, pojawiają się jakieś... Może inaczej. Jest wiele jakichś rozważań filozoficznych na różne tematy. Akurat w tym tomie było sporo na takich, o takich um, teologicznych rzeczach, czy bardziej o problemach fanatyzmu, do czego on prowadzi i tak dalej. Tego było tutaj bardzo dużo. Ale ogólnie przez cały dziesięcioksiąg u Eriksona jest mega dużo y, właśnie rozważań filozoficznych. I owszem, to muszę przyznać, czasami są one zbędne, są one napisane co najmniej dziwnie i to nie wydaje mi się, że to było, żeby to była kwestia tego, że ja ich nie rozumiem, bo ja rozumiem większość z nich, no ale czasem one są napisane tak, że dochodzimy do takich wniosków i mówimy, to jest nielogiczne, halo, Erikson coś tu napisał. Czy, czy, czy po prostu takie oczywiste oczywistości. Yy, no różnie. Od naprawdę trafnych stwierdzeń, tez i tych nie, nie skutków, tylko wniosków dostajemy też czasem no mniej logiczne czy potrzebne rozważania, to muszę przyznać. Ale okej, to by było wszystko. Przechodząc do podsumowania, książka jest naprawdę rewelacyjna, zabawa jest przednia i emocje, które nam towarzyszą, obserwując te wszystkie postaci, czy patrząc też z perspektywy na to, co one przeszły przez ostatnie pięć sześć tomów, no to jest po prostu wow. Naprawdę nie jest to nadal poziom Bram Domu Umarłych. Niestety, nie wiem, czy jeszcze któraś z książek to przebije, zobaczymy. No ale mówię, Bramę Domu Umarłych ja lubię, no bo to jest po prostu bardzo moje klimaty, takie militarne, stricte militarne fantasy, szczególnie Sznur Psów. To było po prostu dla mnie cudo, po prostu cudo. Ale ja rozumiem dlaczego, na przykład, że inne części Malazańskiej Księgi Poległych mogą się komuś bardziej podobać. Ja to rozumiem. Dlatego mówię, subiektywnie Bramy Domu Umarłych są najlepszą częścią. Obiektywnie być może już niekoniecznie. Bo widziałem, że dla wielu osób jest to jedna z najsłabszych tomów, niestety. No ale no. Łowcy Kości, genialne, genialna zabawa, genialna rozrywka. Czy, czy, czy to też granie na emocjach czytelnika, bo zżywamy się z tymi postaciami, czy już naprawdę, czy już z niektórymi jesteśmy zżyci. Kurczę, scena jak skrzypek gra na skrzypcach. Nie będę mówił gdzie, dlaczego i po co, ale jak naprawdę, jak się załączycie sobie odpowiedni, powiedzmy, soundtrack w tle, czytając to, na przykład bardzo polecam z tego Scotta Buckleya I Walk with Ghosts. Jest taki soundtrack, czy tam soundtrack, utwór po prostu, stworzony właśnie przez Scotta Buckleya. Jak, jeśli byście czytali, powiedzmy, Łowców Kości i dotrzecie do momentu, w którym skrzypek gra na skrzypcach, a dzieje się to chyba tylko raz w tej książce, wiadomo, spokojnie, nie będę spoilerował, bo to już jest podsumowanie, więc tu bez spoilerów. Ale jak dotrzecie do momentu, kiedy skrzypek gra na skrzypcach, naprawdę załączcie sobie ten soundtrack I Walk with Ghosts, znaczy soundtrack, no utwór, utwór yy, od Scotta Buckleya i naprawdę, no, idzie się rozpłakać razem ze słuchającymi jego gry. Naprawdę. Także książka jest niesamowicie naprawdę dobra, rewelacyjna. No i cóż, mogę powtórzyć jeszcze raz, że polecam naprawdę, naprawdę każdemu, żeby chociaż dał szansę tej malazańskiej Księgi Poległych, bo tyle emocji, tyle uczuć. Tak jak zawsze daję w opisie, jak jest coś z Malazu, że czytajcie Malaz dla tych, dla tej frajdy, masy niesamowitych przeżyć, niezapomnianych. Wow, naprawdę. Erikson stworzył po prostu nie dość, że tak rozbudowany i skomplikowany świat, do tego jeszcze stworzył niesamowicie rozbudowane i skomplikowane postaci. I do tego niesamowicie, może nie niesamowicie, no ale poniekąd też skomplikowaną i prze, naprawdę przemyślaną fabułę.
No to jest jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza seria fantasy w ogóle. Wiadomo, ja jeszcze nie czytałem tych innych ikonicznych, jak Sandersona, Abercrombiego, McCann, Księga Całości, Glena Cooka, czy nawet Martina, czy nawet Władcy Pierścieni. Ja tych książek nie czytałem, więc też nie mam do końca książkowego punktu odniesienia, ale no, mimo tego jestem prawie że pewien, że Malazańska to jest jeden z najlepszych światów fantasy stworzonych kiedykolwiek. Więc to cóż, polecam naprawdę każdemu. Jeszcze raz wesołych świąt życzę. Już niedługo, nie wiem czy w święta, czy po świętach, materiał o Rezydencie dwójce, o remake'u, bo niedawno na live'ach żeśmy go skończyli. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za obecność, tym, którzy byli. No i cóż, teraz pewnie siądę dokończyć wreszcie Zaginione Plemię Sithów. I potem yy, chyba jeszcze chwilę zostanę przy Star Warsach, przy legendach i przeczytam sobie jakiegoś Revana może, coś takiego, bo w sumie teraz w The Old Republic sobie pogrywam z powrotem nałogowo, wrócił na święta nauk grania w M M O Star Warsowe, więc cisnę niesamowicie tą gierkę. E, także w sumie jak już jestem, to przy okazji mogę tą tetralogię The Old Republic książkową z legend przeczytać. No ale to spokojnie, wszystko w swoim czasie. Najpierw Zaginione Plemię Sithów przeczytać i nagrać o, o Rezydencie dwójce. E, także no, chyba tyle ode mnie. Jeśli coś zapomniałem, to sorry. Jak mi się przypomni i zapiszę i zapamiętam, no to przy Wichrze Śmierci za być może parę miesięcy się spotkamy i wtedy coś jeszcze wspomnę. E, tyle. Dziękuję wszystkim serdecznie za wysłuchanie. Trochę krótszego wreszcie materiału o Malazańskiej. E, no i cóż, dzięki jeszcze raz. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.